Dzień dobry, Marek Mikołajczyk, 6x7. Dzisiaj krótki praktyczny test Leica SL2. Aparat występuje w dwóch wersjach, z 24-milionową matrycą i 46-milionową matrycą. Dzisiaj mamy tą większą matrycę z wyjątkową optyką, apochromatycznym obiektywem stałoogniskowym 75 mm. Taki zestaw spokojnie konkuruje z aparatami średnioformatowymi, co spróbujemy dzisiaj pokazać na przykładzie wykonanej tutaj reprodukcji. Zapraszam. Mamy przygotowane już stanowisko reprodukcyjne. Stolik do teteringu, statyw i monitor graficzny, dwie lampy Profoto o mocy 1000 Wt każda, kolumna reprodukcyjna, stolik, dwie blendy do zmiękczenia światła. Za chwileczkę założę tutaj aparat i wykonamy zdjęcie, sterując aparatem z programu Capture One z pozycji komputera. Uruchamiam aparat i wpinam go na kolumnę reprodukcyjną. Aby wypoziomować aparat na kolumnie, użyję takiego sprytnego laserowego urządzenia. Na obiektywie zamontuję lusterko, a na stole położę laser, który pozwoli mi dokładnie, precyzyjnie ustawić aparat. Ważne jest, aby równo ustawić. Na blacie stołu kładziemy laser i teraz na głowicy zębatej dokonuję regulacji, aby promień lasera pokrył się ze źródłem. Dzięki temu mamy idealnie ustawiony pionowo aparat. Aparat mamy połączony z komputerem. Wykonujemy pierwsze zdjęcie w celu weryfikacji równomierności oświetlenia. Na podstawie markerów RGB widzimy, że wartości są zbliżone, w związku z tym światło mamy dobrze ustawione. Kładziemy klasyczny wzornik Color Checker. Wykonujemy zdjęcie, które pozwoli nam skontrolować parametry oraz zrobić profil do aparatu, który używamy. W następnym kroku zdjęcie wykonanego Color Checkera zapisujemy w 16-bitowym TIFF-ie. Zamykamy Capture One'a, otwieramy program Color Checker Camera Calibration i zapisanego TIFF-a przerzucamy do tego programu. Automatycznie zostaje rozpoznany wzornik i kreujemy nowy profil, nadając mu nazwę.
Po zapisaniu tworzy nam się profil, który się wczyta automatycznie do programu po restarcie Capture One'a. Po restarcie Capture One'a w zakładce Style w podstawowych parametrach domyślny profil przypisany przez Capture One'a możemy zamienić na właśnie stworzony profil naszego aparatu. Wracamy do zakładki tetheringu, uruchamiamy podgląd Live View i umieszczamy nasz reprodukowany obraz. Dzisiaj fotografujemy twórczość Joanny Osińskiej. Żeby zachować kontrolę nad kolorami, umieszczę mały wzornik Color Checker pod obrazem. Live View pozwoli mi ułożyć obraz, wyrównać. Zamykam podgląd. Za pomocą autofokusa, bardzo sprawnego w tym aparacie, ustawiam ostrość i wykonuję pierwsze zdjęcie reprodukowanego obrazu. Lupą sprawdzam sobie, czy wszystko mi się ładnie ustawiło. Dodatkowo markerem RGB zweryfikuję naświetlenie i wykonaliśmy naszą reprodukcję. Wykonaliśmy dwie reprodukcje obrazów Joanny Osińskiej. Rezultaty są świetne moim zdaniem. Aparat SL2 z obiektywem apochromatycznym daje efekty porównywalne z aparatami średnioformatowymi. Świetna jakość obrazu, duża rozpiętość tonalna, rewelacyjny mikrokontrast i kolor. Macie pytania? Zapraszamy do kontaktu.